Rady Gminy w Fałkowie Elżbiety Śliwińskiej na posiedzeniu Komisji Skarg, Wniosków, Petycji Rady Gminy Fałków z dnia 17 marca 2020 roku oraz treści protokołu z tegoż posiedzenia podjętej uchwały nr 15/122/2020 Rady Gminy w Fałkowie z dnia 30 marca 2020 roku w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność wójta gminy Fałków z upoważnienia Rady Gminy w Fałkowie uprzejmie informuję. Punkt pierwszy. Po zapoznaniu się z treścią Państwa pisma powołanego wyżej doręczonego do Urzędu Gminy w dniu 28 czerwca 2020 roku, przy uwzględnieniu zakresu i skali podniesionych zagadnień zdecydowałem o zapoznaniu radnych Rady Gminy w Fałkowie z treścią pisma na najbliższych posiedzeniach poszczególnych komisji Rady Gminy w Fałkowie, a następnie skierowanie pisma na sesję Rady Gminy w Fałkowie z ewentualnymi wnioskami wskazanych komisji. Komisje Rady Gminy zapoznały się z treścią pisma na posiedzeniach w dniu 26 sierpnia i w dniu 28 sierpnia. Dodam, że 26 sierpnia były dwie komisje, a 28 Komisja do Spraw Obywatelskich. Punkt drugi. Wnioski płynące z posiedzeń wszystkich komisji Rady Gminy Rada Gminy w Fałkowie przyjmuje, traktując je także za własne w sprawach poruszonych w Państwa piśmie powołanym na wstępie. Punkt trzeci. Prezentowane stanowisko Państwa zawarte w zdaniu pierwszym powołanego pisma z dnia 20 czerwca 2020 roku przeczące faktowi złożenia skargi nie można uznać za prawdziwe, bowiem w piśmie z dnia 23 stycznia 2020 roku doręczonym do Urzędu Gminy w Fałkowie w dniu 27 stycznia 2020 roku Świętokrzyski Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska w Kielcach Państwa interwencję jako skargę przekazał według właściwości do rozpoznania uprawnionemu organowi, jakim w stosunku do działań wójta jest Rada Gminy w Fałkowie, o czym byliście Państwo odpisem pisma poinformowani. Punkt czwarty. Przekazane pismo jako skarga podlegało rozpatrzeniu przez właściwy organ, do którego zostało skierowane w trybie właściwym do rozpatrzenia skarg. Jeżeli Państwo po informacji uzyskanej od Świętokrzyskiego Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska w Kielcach